Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. Był już unboxing e, aerografu klasy premium od firmy Gaahleri. E, mianowicie mówię tutaj o Mobiusie zero dwa. A dzisiaj e, obejrzymy sobie razem, właśnie przyszła dostawa aerografów od Gaahleri Mobius zero trzy. Tak otrzymujemy jeszcze dodatkowo zapakowany aerograf, który w tej chwili będę dla Was specjalnie otwierał i prezentował. Następnie mamy kolejne pudło, bardzo twarde pudełko, tak jak w zero dwa, które jest dodatkowo zapakowane, czy zapakowane, zafoliowane po prostu. Proszę bardzo, tak prezentuje się pudło. Jest naprawdę rewelacyjnie, smakowicie ten aerograf zapakowany. E, krótkie informacje na temat właśnie tego aerografu. Dostajemy od razu informację, że jest to Mobius aerograf od firmy Gaahleri zero trzy, dysza zero trzy milimetra. I następnie co? Zapomniałem pokazać w zero dwa, że wewnątrz na pudełku mamy właśnie pokazane wszystkie części tego aerografu. Jak, jak wygląda też, posłuchajcie, sam spust. On jest w całości, nie ma żadnego wahadełka. Ten właśnie jest jednym z takich innowacyjnych rozwiązań, jeżeli chodzi o aerografy. Więc to jest duży plus i dużym plusem, o czym zapomniałem też powiedzieć, jest, posłuchajcie, sam spust, jeżeli chodzi o wygodę z niego korzystania. On jest dużo niżej osadzony, ale to zaraz zobaczycie. Następnie mamy kartkę powitalną od Gaahleri, instrukcję, posłuchajcie, taka instrukcja rozpoczynająca przygodę z aerografem, co do czego służy, jak uzyskać odpowiednią plamkę, no i cała budowa aerografu, tak? Co, na co mamy zwrócić uwagę, jeżeli na przykład nam aerograf będzie pluł, co może być spowodowane, na przykład rozpylać się będzie też nierówno, E, więc tu mamy też porady, jak użytkować e, sam aerograf. E, warto też zawsze aerograf przed użyciem przepłukać i sprawdzić, czy wszystko jest dobrze dokręcone, ale nic do, na siłę nie dokręcać. Więc instrukcję mamy. Gąbkę mamy. No i tak prezentuje się wewnątrz no właśnie aerograf. Tak jak w zero dwa otrzymujemy zapas uszczelek. Dwie uszczelki gumowe, dwie uszczelki teflonowe. Otrzymujemy również smar, który jest oczywiście no toxic. Jest, powiem Wam, tutaj jeżeli chodzi o wydanie tego aerografu, to moim zdaniem, jeżeli chodzi o klasę premium, to wiele firm renomowanych europejskich, czy też amerykańskich, czy też japońskich, no w porównaniu z wydaniem tego aerografu, no to powiem Wam, może zdjąć czapkę z głowy. Następnie mamy oddzielnie za, zainstalowany, włożony kieliszek do mieszania farby. To jest duży kieliszek już w porównaniu e, z Mobiusem zero dwa. Proszę bardzo. To jest Mobius i teraz zaraz zobaczycie, czym te aerografy się też różnią. Jeżeli chodzi o tutaj odległość między, powiedzmy, kieliszkiem, to nie ma żadnej różnicy. Tu mamy tak samo dostęp do, aero, do, dostęp do dyszy, możemy sobie ją poluzować, ale mamy inną końcówkę, po prostu się różni między innymi tym. No i oczywiście jest możliwość, tu mamy też końcówkę do szybkozłączki, no i nie ma oczywiście regulacji. zero trójka jest, powiedzmy, do precyzyjnego malowania, ale bez szaleństw. I zaraz sprawdzimy jedną rzecz. Czy kupując sobie na przykład kieliszek od zero dwa, posiadając na przykład dwa aerografy, nie, spoko luz, posłuchajcie, pasują. I tu tak jak pokazywałem zero dwa, jeżeli macie na przykład aerograf od H S A, powiedzmy Evolution, to tak samo możecie kieliszek sobie zmienić. Z kieliszkiem jest, prezentuje się aerograf, tak? O, zdejmę tą pokrywkę w ten sposób. Mamy oczywiście tutaj protektor samej dyszy i tu należy zwrócić uwagę, że ten aerograf zero trzy ma rozszerzaną osłonę dyszy. zero dwa ma zwężoną, jak zobaczycie.
I tutaj właśnie ten spust, powiem Wam. Ten spust, e, tak jak ja zauważyłem, daje dużo większy komfort malowania, e, aniżeli na przykład e, spusty tego typu. E, one są dużo wyższe, jak sobie zobaczymy. <clears throat> I mniej, mniejszy mamy komfort w malowaniu. E, przy dłuższym malowaniu lub takim długotrwałym malowaniu, powiem Wam, że palec się morduje na tamtych takich grzybkowych spustach. Gaahleri pomyślało o tym, o wygodzie, więc tutaj ludzie, którzy pracują w Gaahleri i oczywiście projektują te aerografy, widać, że są osobami, które same używają następnie tych aerografów i wiedzą, co należy, jakie poprawki należy wprowadzić. Oczywiście możemy sobie odkręcić ten element, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Tędy wpływa, powiedzmy, powietrze. Tak samo możemy tą część odkręcić, czyli szybko złączkę. Tu mamy mocowanie igły, tym zakręcamy sobie. Oczywiście możemy też zdjąć kapturek, tą osłonę właśnie e, igły, która dość mocno wystaje. I teraz tak, <clears throat> jak zwrócicie uwagę, teraz mam na maksa, y, mogę spust odciągnąć. I teraz pokręcając sobie, zwróćcie uwagę, teraz trzymam tym palcem, zaczynam regulować sobie wielkość plamki. Odkręcam całą osłonę z regulacją yy, właśnie plamki. Tak prezentuje się po rozkręceniu. Tu mamy oczywiście, tu możemy sobie też dokręcić. Tu po odkręceniu tego wyjmujemy po prostu sobie igłę. No i właśnie teraz sobie zrobimy e, test na igłę. Ja ją sobie odsunę do tyłu. Odkręcę ten kieliszek, żeby było wygodniej. E, I teraz wycofam igłę do tyłu. No i zdejmiemy, wyjmiemy dyszę razem, <clears throat> osłonę razem z dyszą. No i proszę bardzo, tak prezentuje się dysza.
Nieużywana, no bo dopiero co ją rozpakowałem. I ta, aha, trójka ma, widzicie, zero dwa ma dwa nacięcia, a zero trzy ma jedno nacięcie takie. Czyli mamy w ten sposób, podobnie jak w Evolution, że rozpoznamy od razu dyszę. Jedno, jeden, dwa nacięcia ma zero dwa, jedno nacięcie zero trzy. I po schowaniu w ogóle bardzo precyzyjnie są wykonane, jeżeli chodzi o dysze. Ja sobie robiłem powiększenie kilku dysz, zero dwa czy też zero trzy, bo są też dostępne w moim sklepie części zapasowe, czyli mamy mocowanie dyszy, same dysze, osłony, jak i również igły. I tak jak ja to robię, wysuwamy teraz igłę. Igła prezentuje się następująco. zero trzy. Bardzo ładnie jest wypolerowana na końcu, zresztą to widać, że pozostała część igły jest troszeczkę zmatowiona, a od tej, mniej więcej od tego miejsca, tutaj w kierunku wylotu, igła jest bardzo ładnie wypolerowana. Bardzo rozsądne rozwiązanie. No i oczywiście również są trzy otwory doprowadzające powietrze do na dyszę. Stąd też te takie wyżłobienia na dyszy, które dodatkowo lepiej doprowadzają powietrze, następnie mieszają farbę i możemy spokojnie sobie malować. Wkrótce oczywiście zaprezentuję Wam tak samo test aerografu zero dwa, jak i również zero trzy Mobiusa, abyście mogli zobaczyć, że naprawdę są to bardzo dobre aerografy. Faktycznie zasługują na nazwę premium. Tak się wkłada. Więc tutaj niektóre osoby sobie, znaczy na podstawie, w ogóle proszę nie słuchać, bo znalazł się też grupa ludzi, którzy na podstawie jakiegoś gościa powiedzieli, że te aerografy są, nie zasługują na premium. Jest to bzdura.
Ja pokażę oddzielne zdjęcia Wam również, jak wyglądają dysze, kilka dysz zero dwa i zero trzy i przede wszystkim jak tymi aerografami się maluje. Więc jakaś sekta po prostu robiła duży hejt na Mobiusy bez posiadania tego aerografu nawet w ręku. Nie mówię o malowaniu. Nawet nie wiedzieli o tym, że sam spust nie posiada takiego jeszcze tam powiedzmy dodatkowego przewężenia, znaczy bo dwuczęściowy z reguły jest spust w wielu firmach, tu jest jednoczęściowy. Nawet o tym nie wiedzieli, że jest tego typu rozwiązanie i że jest bezpośredni nacisk. I teraz tak, jeżeli naciskamy w ten sposób, to nam nic nie leci. Żadna, powietrze bez oczywiście farby. Zakładając powiedzmy tą koronę, czyli osłonę dyszy, warto cofnąć zawsze igłę. No i tak jak wspomniałem, tu jest szeroka osłona wylotu farby. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, zapraszam do tego, nigdy nie dokręcam tak na, na styk. Tak samo powiem Wam, tej osłony delikatnie bardziej tą dokręcam, aniżeli to, ale do momentu, jeżeli czuję opór, to wystarczy. Ze względu na to, że ja lubię malować w ten sposób. I często na przykład bywa, że od, próbując odkręcić tą osłonę wylotu dyszy i igłę, razem z tym możemy odkręcić po prostu. No i może nam wyciec na przykład farba i na przykład gdzieś kapnąć. Więc tu bym proponował. Ten y, oczywiście y, aerograf pozostaje w mojej kolekcji aerografów. Y, ja go sobie zakupiłem i automatycznie będzie on prezentowany podczas jednego z testów. Czekałem właśnie, aż pojawią się wszystkie aerografy Mobiusa. I oczywiście, jeżeli doceniacie moją pracę, moje prezentacje, zapraszam do wsparcia mojego kanału. Osoby, chciałem też powitać nowe osoby, które wspierają, zaczęły wspierać mój kanał. Bardzo dziękuję Wam za to. Mimo tego, że według regulaminu rabaty są przydzielane po trzech miesiącach, wyjątkowo ze względu wakacyjnego, Wy macie już przydzielone rabaty w sklepie. I bardzo proszę zalogować się do sklepu, abyście mogli sprawdzić, dokonując na przykład jakiegoś zakupu testowego, czy przydziela Wam się już odpowiedni rabat. Wiadomo, że czym wyższe wsparcie kanału, no to jest wyższy procent, jak i również dodatkowe będą bonusy dla Was, ale no to już trzeba powiedzmy przynajmniej pół roku wspierać kanał, żeby otrzymać fajne podarunki od sklepu tankmodels kropka p l. Na chwilę obecną to wszystko. W górnym lewym okienku znajdziecie oczywiście link, znajdzie się okienko, gdzie będzie właśnie skierowani będziecie do prezentacji Mobiusa zero dwa, a na Mobiusie zero dwa znajdziecie oczywiście w lewym górnym okienku skierowanie do unboxingu do Mobiusa zero trzy. To są naprawdę pełną gębą aerografy premium. Nie ma co tutaj po prostu jakichś dziwnych rzeczy opowiadać. Ja, tak jak wspominałem poprzednio, ten aerograf używam już ponad pół roku. Ja go chyba w lutym jakoś zakupiłem. I powiem Wam, testowałem go w różny sposób i naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. I nie wiem, czy nie będę pozbywał się innych aerografów, po prostu zostanę przy dwóch, jednym bardzo precyzyjnym aerografie, czyli Mobiusie zero dwa i Mobiusie zero trzy. To mi wystarczy. Jedynie muszę sobie drugi wężyk kupić, rozgałęziacz na aerograf, żeby po prostu nawet nie przełączać tych przełączek, tylko mieć drugi wężyk w razie czego, ale i tak mycie <laughs> trzeba pomyć. Już kombinację alpejską uskuteczniam. I muszę sobie tak samo inny uchwyt kupić do aerografu z regulacją powietrza, no bo tutaj no, jest inaczej trochę, tak? Zwykły aerograf tego typu bez regulacji wchodzi do pojemnika super, jakiś po prostu muszę uchwyt, żeby mieć go przy stole. No i druga sprawa, ciągle się zastanawiam, z której strony kompresor trzymać. Na razie trzymam go po lewej stronie i już na biurku, ze względu na to, że jak stał sobie na dole po lewej stronie, raz nogą zaczepiłem o przewód, który skróciłem. Przewód mój ma w tej chwili metr dwadzieścia, żeby nie szlajał się po, po podłodze, ponieważ raz ściągnąłem cały zasobnik z aerografem, no i działo się. No, musiałem też kupić nową osłonę, nową iglicę do aerografu, kupa kasy poszła. No i sprzątanie, ponieważ słoik na, z uchwytem był pełen już brudnej wody. Jeszcze mi się rozlał. Dobra, posłuchajcie, no można gadać na takie tematy wiele, wiele godzin. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Ja bardzo wysoko oceniam aerograf gaahleri z serii Mobius. Polecam Wam go gorąco. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.